O k***a. O Jezus, albym spadł. <laughs> Balance Jaga.
Dalej, dalej, dalej.
Pyk, pyk. Oh yeah.
Ci ty jacy gnoju, ty.
Koleś jest przechuj. Halo, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na kolejnym streamku z Minecraft. Od razu na starcie chciałbym wam podziękować za piękne wyniki przy filmiku na YouTubeku, bo to, co tam zrobiliście, to naprawdę wow. Bardzo mnie to cieszy. No i generalnie dzisiaj kończymy sobie plan z poprzedniego streamka, czyli zbieramy sobie netherite na ulepszenie zbroi. Jak nam się uda dzisiaj zebrać na dwie sztuki armora, to prawdopodobnie będziemy bić Withera. Tak mi się wydaje, że zbliżamy się już powoli do końca, ale spoko, bo już jest plan na następne rzeczy z Minecraftem, ale spoko. Tak. czternaście i siedem jeszcze się zrobiło. W sumie dwadzieścia jeden łóżek. dwa, trzy. Ło! O kurde, to by mogło się skończyć niedobrze. To potrzebuję. Będziemy ulepszać. Oh yeah. Pyk, pyk i pyk. Robimy to? Lepszego już chyba się nie da miecza zrobić. Jeszcze najchętniej bym sobie ściągnął ten Fire Aspect dwa z tego miecza, bo to jest tak bezużyteczne, że ja. Ale nie ma opcji, żeby ściągnąć enchant z, z rzeczy, nie? Jest? Dawaj mi tu, pisz mi szybko. Z wioski kamień szlifierski? Dwie deski, dwa patyki i jest. Greenstone, okej. To nie ściągasz wtedy wszystkich enchantów przypadkiem z tym kamieniem? Ty no lepiej, żeby nie. Wszystkie! Ty, ale mnie gościu chciał zroba- zrobić w konia, ty. A mi chodzi tylko, żeby Fire Aspect ściągnąć, chłopie. Ale by były jaja. Efficiency trzy. A lapis wziąłem? Nawet mi nie gadaj. Ja dole. Ale jestem dzisiaj jakiś cofnięty w rozwoju. W sumie nie tylko dziś, ale... Dobra, teraz to już mamy chyba wszystko. To enchantujmy to. Co on tam chciał? Czapkę chyba chciał. Protection cztery. No i od razu wjechał taki hełmik, no i to mi się podoba. Teraz tylko parę enchantów do niego trzeba dołożyć i będzie bajeczka. Książki się skończyły. Pyk, pyk. O k***a. O Jezus, albym spadł. No chyba bym skończył karierę, nie? Elytrę ubieraj, chłopie. Nie świruj pawiana. O, dobrze. Pyk. O k***a. Pyk, pyk. I mending do tego i jest finito. Szybko poszło. Spoko move, na razie poszedł. A czy nie, no bo generalnie na creative się da wszystko łączyć, nie? Da się wszystko łączyć, bo nie ma limitu tego levela, który, który musisz mieć. A jak coś już kosztuje ponad czterdzieści leveli, tak jak na przykład połączenie tych dwóch par butów, no to wtedy już yy, się nie da. A czasem nie ma limitu na przedmiocie? No możemy sprawdzić.
Sprawdzimy, czy da się połączyć te dwa buty w, w jedno. No widzicie? W taki sposób da radę to połączyć, ale to kosztuje pięćdziesiąt leveli, a to siedemdziesiąt cztery levele, nie? Także jest lekkie X D. No ale można mieć to wszystko, tylko by pewnie pasowało mieć Deep Strider trzy, przykładowo książka. No i to jest trzydzieści siedem leveli, więc jak będę miał taką książkę, to na spokojnie mogę to zrobić. I nie ma problemu, tylko że nie mam takiej książki. Mm, destroy item, okej. Wracam z tego cheatowania. Wróciło, nie. Nie mów mu, co się wydarzyło, chociaż i tak będzie montował filmik, więc będzie to widział. Oh no. Nie no, przecież nic nie zrobiłem. Kubuś? Dawaj mi go tu do telefonu. Halo?
O, czytująca. Ja tu siebie oglądam, widzę, że na kreatywie jesteś.
A sprawdzałem tylko, czy da się zaenchantować.
Ja ci podałem, widziałem na kreatywie, jak książki bierzesz.
<laughs> Odrzuciłem je z powrotem, nie srajżarem.
Ty kurwa, książki. Czytujący gnoju, ty.
Dobra, przychodź na tego streama, nie p*** głupot.
<laughs>
Nara. Mówiłem, że się spłaczę. Co mu się znowu dzieje?
Ja ci podam, że się spłaczę, ty. Masz. Zaraz ci serwer zgaszę.
Dobra. Nara. Gość co poddymia. Dobra, wszystko pięknie, panowie, ale te buty najlepsze są? Balenciagi, czy można jeszcze lepsze sobie zrobić? Najlepsze na świecie? To co, nazwiemy je Balenciaga? Balenciaga, tak się to pisze? Muszę level dobić. Balenciaga. Dawaj, w Balenciaga chcę będziemy popylać teraz. To się nazywa prestiż. No. Dobra, róbmy to. Pyk, pyk, pyk. Oh yeah. Ależ jestem kurwa uzbrojony. Oh yeah. Jest, ale wbił. Ale muszę zrobić jeszcze jedną rzecz, bo mi zbywa jedna sztuka, więc... Y, boom. Jest, dwa osiągnięcia. Zobaczmy te advancementy. A tutaj mam tego lodestone. Dajcie lodestone. Gdzie to jest? Gdzie to było? Jest. Co to daje? Kompasem na to kliknij. No dobra, czekaj, bo nie wiem, gdzie to ustawić. Dam sobie to tutaj.
Ty, ale zadymka. Halo, dzień dobry! Witam bardzo serdecznie w kolejnym streameczku z Minecrafta z Kubusiem.
Siemanko, wpieram kebaba.
Ty, ale ciebie nie było chyba na dwóch streamach z rzędu, czy mi, czy mi się wydaje? Nie, no chyba cię nie było na dwóch streamach z rzędu. Co robimy dziś? Idziemy w najciemniejsze miejsce w Minecrafcie. Do Wardena musimy się przejść. Robimy temu y, Koczkodanowi zbroję z Netherite'u i idziemy do podziemia, żeby zdobyć najlepszy armor trim, jaki istnieje, czyli Silence i coś tam jeszcze przy okazji, nie wiem w sumie co stamtąd i zdobyć.
<laughs> O, sorry. <clears throat> Mela pokebabowa.
Dobra, idę do ciebie, albo w sumie to inaczej, pomogę ci po prostu szukać tego gówna.
No musisz bastiony rajdować, nie?
Jak y, umrę za, za twoje jakieś śmieszne rzeczy,
Jak umrzesz, to twoja wina, bo ja jakoś nie mam netherite'owego giru całego i sobie radzę.
umierasz?
Tak! Nie wiem, dlaczego elytra mi się nie odpaliła.
Co za gość. No i co teraz robisz?
No musisz wykonać twój tajny ruch, tylko że z taką prędkością, że chuj szczypie.
Wiesz, że to jest oszustwo.
Wiem. Musi, wiesz, że musisz to zrobić tak szybko, że chuj, nie?
No dobra, kurwa. Dawaj, wchodź.
Ufam ci, stary. Dobra, kurwa, proszę.
No.
Trzy, cztery.
Ja pierdolę, man. Ja pierdolę, koleś. Aż jest przechuj. Nie dało się szybciej tego zrobić, stary. Oh. No i cały, chłopie, misterny plan poszedł w pizdu. Dawaj do endu, szybko idź, rób sobie kill off, ja ci szybko tutaj ogarnę zbroję. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, to musi pora na upgrade. Czym się ulepsza te?
Tutaj, tu o.
Dobra, na pierwszy ten leci Gom dwa bar, kur... <laughs> Tak głupia nazwa. Widzisz to? Widzisz to, bratku?
Mhm. Pik, pik, pik.
Boom, Kwisa dwa derach, ulepszony.
Ale jak? Ty, jak ty masz dwa miecze?
Nie.
To czemu mówisz y, gom dwa bar?
No bo Gom dwa bar to jest miecz. A pierwszy, pierwszy miecz się nazywa Gom dwa bar, to, to, to jest Gom dwa bar.
Kwisac haderach? <laughs> Ja pierdolę.
To to musi. Jesteś gotowy na wydripowanie absolutne, k***a?
<laughs> Dawaj opy.
trzy, dwa, jeden.
Ale z***łem. <laughs>
Yeah.
To nie idziemy chyba do głębokiego darka, czy idziemy? Dobra, zlatujemy tam, ho.
No dawaj.
Kurwa. Co? Halo? Co tu się kurwa stało? <laughs> Te zejście ktoś wymyślił. Mogę to r***ać?
Jak coś to, to tak. Dobra, Tomuś. One się respią na jakimś minus pięćdziesiąt. Na razie możemy tu chodzić, bo tu nie ma tych shriekerów. Widzisz te tutaj? One, jak wydasz jakiś dźwięk, o a propos, one to słyszą.
No i co ty kurwa robisz?
Spokojnie, nie ma tu shriekerów, możemy sobie łazić do woli.
Na to?
To nie są shriekery. Jak coś, to wychodzimy z gry, nie? Po prostu.
Okej, <laughs> kończymy streama, moment. A jak wygląda ten kurwa zjeb... Shrieker?
Zobaczysz go, jak będziesz go widział.
<laughs> O skurwysyn, ale mi wytłumaczył. Nie wiem.
O, dobra, teraz się ku... uspokój. Widzisz, co tam przed nami?
A, to jest to, okej.
Teraz już by się przydało troszeczkę bardziej uważać. I mówię to sobie.
Dobra, dawaj, wjeżdżamy tam na cwaniaka.
Nie, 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 nie skacz, nie skacz, nie skacz.
Co ty zrobiłeś?
Zabiłem bloka w obrzeżu katalyst kulkowego.
O kurwa. Coś odjebał. Słyszałeś to tąpnięcie? Debil!
Cofka, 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 cofka.
Czemu jest tak ciemno?
Bo jest blisko.
Ale się sram. Ja p***dolę.
Jak zobaczysz bijące serce ciemności, to wypierdalamy stąd. Ile mamy k***a sił w nogach, nie?
W życiu tak mocno shifta nie trzymałem, powiem ci.
O, to nie przejdziemy przecież. Debil. Debil! Dalej, dalej, dalej.
Patrz, że to jest tych synów. Dwa aż.
Wiesz, ile jaksów?
Nie no, ale...
Dalej. Dalej, Tomek, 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 Tomek.